Jest, patrz, cmentarz wojskowy.
Znajdujemy się właśnie przed znakiem cmentarz wojskowy z pierwszej wojny światowej. W którym roku Azdus była pierwsza wojna światowa?
No.
Słuchaj, masz jeden strzał.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć.
Dobrze, nie wiem. Wchodzimy do ciemnego lasu.
Jakoś tak, jakoś tak.
Co masz do dodania?
Uwaga, droga rowerowa!
Że jebie ci po oczach. <laughs> Tak myślałem. Będzie strasznie.
<laughs> Będzie w chuj.
Ej, zgubiliśmy ich.
Ej, jest skręta droga!
Jak w filmach! Jak w filmach i teraz ich nie znajdziemy.
Ej, a wiecie, że czarny ginie pierwszy?
O k***a, nie ma szans!
Ej, czekaj, cicho! Ej, będzie drop, będzie drop!
Co ty włączyłeś? Co ty włączyłeś za straszną muzykę? Z dropem! Emoji Zaraz duchy będą tańczyć.
Nie, ej, tam jest światło.
No, coś normalnego.
Chłop straszną muzę z dropem włączył. Zaraz wstaną. Ej, kto tam świeci światłem?
Kurwa, tu już jesteśmy! Ej. Dawaj muzykę teraz, głośniej, głośniej.
A to nie budzimy duchów?
Za chwilę.
A.
To wtedy wyłączymy, wtedy wyłączymy.
W sensie, a dobra, to mów kiedy wyłączyć.
Za chwilę. To jest tu?
To jest ten murek.
Ej, dobra, i teraz...
Ale jest też furtka dalej prosto. A dobra, bardziej dramatycznie będzie murek.
Ja chcę historię, ja chcę historię tego cmentarza najpierw.
Właśnie, wła...
Gdzie jest tablica z historią?
Dawaj, weź, bo ty masz głośnik, włączaj.
Wszystko. To jest
Ej, włącz historię, weź z internetu. Najstraszniejsza historia cmentarza.
Ej, czekajcie, bo jest historia. Słuchamy, słuchamy.
O.
cmentarz z pierwszej wojny światowej, nie w oczy, nie w oczy.
Nie w oczy, no to od spodu jak w horrorach tej.
Od, od wody, od wody, tak wiesz.
A, od wody.
Eee, Pierwsza wojna światowa to jest dżin z tonikiem.
Dobra, cicho, cicho, teraz, ale muzyka off.
Proszę mnie nie podejrzewać o picie wody, tak?
To jest woda.
To jest dżin z... <laughs> Cmentarz z pierwszej wojny światowej, rosyjscy żołnierze niemieccy, wspólny cmentarz, tak? tysiąc dziewięćset osiemnasty rok najpóźniej.
Okej.
Zapraszam.
Ale czekaj, ale wspólny z kim?
Ruscy i Niemcy.
Ruscy i Niemcy.
Niemcy i Rosja.
A.
Z S R R i Trzecia Rzesza.
A Polska?
Nie, to jeszcze nie Z S R R.
Okej.
A jeszcze nie było.
Jeszcze nie było. To rewolucja była w osiemnastym pierwsza.
A nie, bo to pierwsza wojna światowa. Aha, no tak, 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 tak.
Czyli ma jeszcze
Nie pije.
Faktycznie.
carską Rosję.
To ja mam pytanie. Palą się żadny znicz na tym cmentarzu.
Ale ty...
Nie widzimy żadnego światła.
Zaraz to sprawdzimy. Najpierw jest carska Rosja i osiemnasta, no to już rewolucja wiadomo. I jakby tak naprawdę nie Trzecia Rzesza, tylko
Cześć, co to było?
Podrażnień przy goleniu?
Prusy. To są
A kiedy była pierwsza wojna
Reklama.
One Blade Intimate ze specjalnym
światowa?
tysiąc dziewięćset czternaście, tysiąc dziewięćset
ostrzem to potrójna ochrona
Byłeś
osiemnaście.
Tak
blisko.
dla skóry.
Byłeś blisko.
myślałem właśnie.
Zaokrąglone krawędzie i
Właśnie tak myślałem.
Byłeś
końcówki oraz warstwa
Słuchajcie,
blisko.
ochronna
zapraszam na mój
Co to za reklamy opuszczasz?
sprawiają, że jest łatwe.
O, jest!
Zaczniemy od punktu widokowego.
Uwaga.
Zakończymy na pojedynczych nagrobkach.
Reklama Algidy? Co to jest?
Nie, że muzyka straszna.
A.
Tutaj jest do...
Widać pierwsze groby. Patrz, widać?
dobre ujęcie, tak.
Są pierwsze groby?
Są pierwsze groby.
Ej, to jak na Powązkowskim wygląda.
Tu jest pierwszy.
Ej, weź, dzisiaj weź wymyśl jakąś historię, bo...
Tu, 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 tu. Ja historię?
No.
Ej, nie, bo jesteśmy obok cmentarza, musimy wyjść na cmentarz.
A to ja muszę. Dlatego ja znam. Kiedyś nie było tutaj furtki. Furtka została wybudowana w dwa tysiące... którym roku?
Czter...
Furtka została wybudowana w roku dwa tysiące pierwszym za przewodnictwem burmistrza Węgorzewa, który sfinansował właśnie tę furtkę.
Pierwszym w dwa tysiące pierwszym. O, proszę bardzo. I przy,
Okay.
A jak bez furtki tu wchodzili ludzie?
zwie, zwieziono tutaj kamień.
Bez furtki cmentarz był zamknięty do dwa tysiące pierwszego roku.
Przez płot.
A jak kładli ludzi, jak jest zamknięty?
Kładli ludzi po wojnie. Kiedy był otwarty, była stara furtka, ale nową furtkę sfinansował dopiero burmistrz Węgorzewa w roku dwa tysiące pierwszym.
A czy, pytanie, czy zrobił to z pomocą Unii Europejskiej?
Okej.
Nie.
Nie, bo nie ma znaku.
Nie, bo Unia
A,
Ale by był, byłby znak.
Europejska była po dwa tysiące
rzeczywiście.
Byłby znak.
pierwszym.
Dajcie nam znak,
Słuchajcie,
Ej, tu jest
duchy!
tutaj
blisko azdus ciebie, uważaj.
Kto?
poproszę tutaj o oświetlenie tego,
Yy, grób.
A.
o oświetlenie tego nagrobka.
O kur... jest obok nas.
Ej, a jest jakieś imię?
Słuchajcie.
Jest coś tam?
Słuchajcie, tutaj leży Klaus Jäger.
Kto?
To jest Niemiec, żołnierz
Niemiec, Niemiec, Niemiec.
Mordo, nie znasz Klausa Jägera?
pruski.
Klaus Jäger.
Nie.
Klaus Jäger to jest wnuczek słynnego Jägera, który wymyślił Jägermeistera.
Jägermeistera.
O kur... to nie jest...
Nie pytałem o komentarz, ale tutaj jest Klaus Jäger, y, y, wnuczek Helmuta Jägera.
A jak wymyślił? Tutaj wymyślił?
Nie wnuczek.
Jo pi...
I on
A dlaczego tu
Czyli
wymyślił...
leży?
wypijmy za jego zdrowie.
Wypijmy za
Zdrowie!
Za zdrowie Jagera.
zdrowie Klausa Jägera.
Jägera!
Za zdrowie Jagera.
Tak jest.
Oprócz Klausa Jägera, e, rosyjski żołnierz Siergiej Bacardi również tutaj leży.
<laughs> No to pijmy za Niemca czy za Rosjanczyka?
Czekaj, czekaj, mordo, mordo, mordo.
Jedyny Włoch na tym cmentarzu tutaj. Jedyny Włoch.
Ej, nie wiem, czy słyszeliście, ale tutaj zginął Polak.
On ma korzenie rosyjsko-włoskie i jego właśnie ojciec wymyślił Bacardi.
Nie wiem, czy słyszeliście. Ej, dobra, o kurwa.
A był jakiś Blanco?
Blanco?
Wło włoski?
In blanco, in blanco był.
Włoski Blanco był może? W
Francuski,
Ej,
tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym?
francusko...
ej,
Francuski,
Był.
słuchaj.
francusko-włoski yy, najemnik, który walczył właśnie po stronie yy, rosyjskiej.
Najemnik.
Najemnik.
Mordo, ej,
I jak miał na imię?
Yy, Francisco Blanc.
mordo. Mordo.
Blank to on!
Zdrowie!
Zdrowie Blanka!
Zdrowie Blanka.
Jego przodek urodził się w sześćdziesiątym czwartym i walczył za Polaków razem z Napoleonem Bonaparte
I walczył za Polaków na pewno.
Znam go osobiście.
i utworzył księgę.
O, czy ja dobrze widzę? Czy tam nie jest grób?
Grób nieznanego.
Ej, znaleźliśmy!
Martina, Martina Żywca? Czy to nie jest przypadkiem przodek Żywca Zdrój?
<laughs> To jest przodek, wypijmy. Za niego, za jego zdrowie.
Słuchajcie, tur, tur zakończymy wizytą na grobie Johanna Carlsberga,
Uuu.
O, tak.
ale to już jest wisienka na torcie, tak? Johann Carlsberg urodził się w roku
A będzie po drodze jakiś żubrówek yy, Mateusz?
tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym jako syn Klausa Carlsberga.
O cholera. I...
Przejął po nim imperium piwowarskie po
Włączyć latarki, proszę.
Ale w ogóle wszystkie?
wojnie.
Tak, wszystkie latarki, czy możecie włączyć, proszę.
No dobrze.
No.
Okej.
Tak.
A...
I co robię?
Dobra, i e, odsuńcie się.
O! Ej, ktoś mnie dotknął za dupę!
A!
To jest dopiero.
Nie, pi...
Widać, ale to mi nic nie zrobi. Ja jestem T H C odporny.
Dobrze, Szymon, wiemy, wiemy, Szymon.
Chodzi o to, żeby po prostu...
Ja wydobywam teraz fakty historyczne, okej?
Chłopaki, idźcie, idźcie sobie postreamować na górze razem.
Szymon, wiesz co, Szymon, ja jestem kurwa twoją fanką aktualnie w tym momencie.
Czy są jakieś pytania historyczne?
Tak, pytają, czy wilkołak z Myśli Boża tu grasuje.
Przewodnika.
O ku... A!
Wilkołak z Mści Boża czy z Misi Boża? Bo to jest bardzo ważne.
Z Myśli Boża.
Myśli Boża.
Musimy iść na ambonę.
Słuchajcie, wilkołak z Myśli Boża jest legendą niefaktyczną.
Nie, mordo. Dobra, wiesz co? Nie wiesz co mi się wydaje, my musimy tam.
Legenda niefaktyczna charakteryzuje się tym, że się nie wydarzyła.
Ej, sorry, czekaj, ty jesteś Szymon też?
Jest tylko bajaniem ludowym. Jestem Szymon.
A, to jak ja, cześć. Miło mi ci poznać, Szymon.
I...
Ej, nie, wiesz co?
Duch obszczańca ponoć tu jest.
Naprawdę, z młodym...
Dawaj.
Ej, mordo, boisz się trochę?
Mordo, nie.
Ej, trochę tak.
Ej, ale jest problem, bo D J Pallaside nas zostawił z przodu, a on lubi wywoływać duchy, bo on nie lubi wchodzić pierwszy, on chce zbadany teren mieć. Co jeżeli otworzył wrota piekieł i kazał nam iść pierwszym, żebyśmy do piekła weszli?
Dawaj, ej, dawaj ich zbejtujemy. Dawaj ich zbejtujemy, w, w, wejdziemy na samą górę i zaczniemy krzyczeć, że, że potrzebujemy pomocy.
Dobra, i zgasimy lampkę i będziemy siedzieć.
Ej, pytanie, czy ty go widziałeś dzisiaj?
Kogo?
No, tego gościa w czapce. Tego na imprezie.
No o D J Pallaside'a.
Nie, tego gościa w czapce. Widziałeś go dzisiaj?
Jakiego Pallaside'a? Jakiego gościa w czapce?
Mordo... Ej.
Nie no, idzie z nami D J Pallaside, idzie z nami nasz sternik i ta dziewczyna.
Nie, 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 czekaj, czekaj, ale nie, pytanie, dobra, nie, słuchaj. Ale nie, ten gość w czapce.
Ty jesteś w czapce, debilu.
Ale ten drugi, w czapce pirackiej. Widziałeś go dzisiaj?
Takiej czapce pirackiej, kur...
Nie, to, że...
Co ty p***lisz w ogóle? Jakiej czapce?
Nie, pierdol. Mordo, sto minut chodzi z nami gość z czapką piracką.
To jest D J Pallaside.
Nie!
Jak kurwa nie?
Gość z czapką piracką! I opowiada nam o tych obiektach.
Jaką czapką piracką? On nie ma nic na głowie. Czym on pi... Gdzie ty widzisz ziomka z czapką piracką?
Ej, mordo, a my jesteśmy sami? Ej, czemu jesteśmy sami?
Z kim mamy być?
I potrzymaj się, muszę wysikać.
Dobra.
Weź, nie świeć mi tu!
A to jak będziesz widział, jak sikasz, jak nie będę świecił?
Normalnie, no. Dobra, nie sikam, nie sikam. Chodź, idziemy tam.
Okej.
Daj mi latarkę. Tak zdenerwowałem.
Masz. Zobacz, czy nikt przede mną nie stoi.
Hello, była dla żula. Czy jest tu ktoś jakiś potrzebujący jedzenia?
Ej, N! <gasps>
Nie, dol.
N!
Jak nie...
Gdy?
Nigdy.
Ej, poświeć na tu z przodu.
Nie, pierdol.
Przyjmujecie złą energię z tego streama. Nikt dzisiaj żywy nie zaśnie. Nie obudzicie się po śnie.
Słyszałeś to? Ej, mordo, słyszałeś to? Ten głos. <laughs> Dobra. Co tak harczysz? A no co ty, mordeczko? Ej, wszystko okej? Ding dong.
Witam pana, można jakiś duch tu wywołać?
Szukam, szukam.
Jest, jest szukany. Co z tym nadajnikiem?
Co jest z Carlsbergiem?
Wierzysz w Pana Jezusa, w Pana Boga?
Wyłączmy wszystkie ekrany, oprócz
Nie.
To nie do...
jednego.
<laughs> A, mu a muszę wierzyć, żeby...
Przyszliśmy porozmawiać w tematach wiary.
Nie.
A muszę wierzyć, żeby przywołać ducha?
Ale poważnie, teraz... Nie, poważnie.
No.
Wierzysz w Pana Boga.
Nie.
Dlaczego?
No bo nic nie.
A czemu tak uważasz?
Ale czemu nie istnieje?
A w co wierzysz?
W co wierzę?
O,
E,
W sensie, co się dzieje po śmierci?
chyba widzisz znowu.
Wierzę w coś, co...
Może być.
E, w reinkarnację na przykład wierzę.
I co się dzieje?
Czyli bardziej buddyjski styl.
To co się dzieje z twoją duszą?
Nie masz czegoś jak dusza.
A co jest?
Żyjesz albo nie żyjesz.
Ja słaby w tym temacie.
No ale co w tobie siedzi?
No ale poczekaj.
Co sprawia, że myślisz? Co sprawia, że żyjesz?
Poczekaj, bo mam
No mózg.
Życie.
wrażenie...
Samo pojęcie życia.
<laughs> Ale w sensie pomyśl sobie tak szczerze o swoim życiu. Nie? W sensie jako osoby.
No. No.
Daj czat, bo jestem ciekawa komentarzy.
I teraz...
Proszę.
Ale chciałbym, żebyś potraktował tę rozmowę poważnie.
Dawaj Doliński, czytam.
Nie no, serio, ja mówię poważnie, ja teraz nie kłamię.
Bo wiesz, co mi się wydaje?
Napisaj cisza wyborcza jest pecie.
Że tak serio?
Dobra, nie słuchaj ich.
W środku jesteś mega smutną osobą. I, i stary...
Czemu?
Czasem.
No.
Ale wiesz, co moja mama zawsze mówiła?
No.
Że jak ktoś ma jednego znajomego, to jest mega wygranym. A jak ma dwóch, to jakby wygrał milion dolarów. Więc jak stary masz przyjaciołach, o osobach, których, do których możesz zadzwonić, stary, w tym momencie, wyłączyć streama i być z nimi.
Ale mówisz o znajomych czy o przyjaciołach? Nie, to ja mam tylko dwóch.
I wiesz, że oni cię rozumieją.
No.
I to jest mega.
No to ja oglądam.
Jeżeli jest tu jakaś dusza, to chciałbym, żeby podeszła
Józef Blank jest prawdziwy. Ale mamy tu cztery dusze.
do tego urządzenia, które trzymam w dłoni.
Oprócz nas, okej, dobra. Oprócz nas, zaznacz.
Z... <laughs> Podejdź, proszę. Nie bój się.
Nikomu się nie chce. No, tylko odchodzi.
Słuchajcie.
Poproście duszę, żeby tu przyszły.
Ale na głos?
No, tak.
Dusze, przyjdźcie tu.
Bo musisz sprowokować.
Dusze, przyjdźcie tu, podejdźcie do tego urządzenia,
Ja,
O, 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 o,
które
nie, wiesz, wiesz,
dobrze.
jest w ręku.
wiesz jak ja mówię? Wiesz jak ja mówię? Jak prowokuję?
No.
Dobra, dawajcie tutaj duszę.
No ale nie, no poważnie, potraktuj poważnie.
No.
Jeżeli chcesz rozmawiać, to poważnie.
No właśnie, ja nie umiem, ja nie umiem.
Żeby zwiększyły to urządzenie do...
Okej. Dusza, słuchajcie. Jeśli jesteście tutaj z nami, podejdźcie do nas, porozmawiajcie z nami. My jesteśmy po prostu otwarci.
Dobra, to czekaj. Gostubo.
Słuchajcie.
Który to rok?
Który to rok?
dwa tysiące dwudziesty piąty mamy, tak?
Tak.
O to chodzi?
Czyli są dusze.
Absolutnie.
O, widzicie?
Czekaj, to dusze ci odpowiadają?
Tak.
A to nie jest...
Może zadać pytanie.
Ej, a wiesz jak...
Okej, zadaję pytanie, czy to naprawdę jesteście z tego cmentarza?
Okej, sorry. Czy nie jesteście z czatu G P T, bo macie taki głos trochę. I jak T T S.
Dusze, czy nas słyszycie? Czy podeszłyście do tego urządzenia? O jak was prosiliśmy?
Słuchający jest, generuje z, z tego G P T.
Dech zapierać ze zdziwienia.
Ale jestem taki piękny. Dusze, powiedzcie nam, w którym roku umarłyście.
Nie, to jak zapiera ze zdziwienia, bo nie wiedzą, o co chodzi. Mordo.
To Mafik?
Ktoś do mnie dzwoni. Ej, jakiś numer nieznajomy.
To duch.
Nie p***.
Pytania.
Dawaj, pytanie zadawaj. Z jakiego jesteście kraju? Jakie macie obywatelstwo, dusze?
Więzienie.
Więzienie!
Więzienie.
Niemcy coś ten.
No. Ej, ej, bez kitu.
Co to?
Co? Weź nie strasz.
Ej, niemieckie i rosyjskie, coś z więzienia.
Nie wiem.
Jak, jak zginęliście? Jak umarliście? Powiedzcie nam, dusze.
Ej, bo do mnie ktoś dzwoni ciągle.
Odbierz.
Tak.
Tak, zginęli. A co to znaczy?
Szalony.
Ty szalony. Jak ty szalony, gościu? Jak ty... Jak ty szalony?
Czy, uwaga, pytanie, czy dusze są upalololone?
Ja pierdolę.
Uruchomić.
Tak, słucham?
Na głośnik daj.
Halo? Czy się boimy?
Mamy się bać?
Ale to ty dzwonisz. Mordo, to ty dzwonisz.
Chcesz zadać pytanie?
Z- zadaj pytanie dla ducha.
Czy duchy piją wódę?
Pytanie.
<laughs> Czy, czy duchy piją wódę?
Mądre, mądre, mądre pytanie.
Ej, nie, to nie ma
Nie,
Dobra.
sensu. Nie,
da,
Pa.
to nie ma, to nie ma.
nie.